Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Aranżerii. Po udostępnieniu mojego debiutanckiego filmiku dostałem kilka światłych rad od kolegów, jak udoskonalić technicznie metodę, jaką nagrywam. Mam nadzieję, że od tego odcinka będzie się Państwu oglądało przyjemniej. Każdy z nas, mam nadzieję, zna pismo nutowe. Każdy w szkole się uczył, jak pisać te kropeczki na pięciolinii. Zresztą teraz są komputery. Co może pójść nie tak? Nie wszyscy zdają sobie sprawę, jak wiele zależy od czytelnie napisanych nut. Nawet najlepszy pomysł może nie odpalić, jeżeli muzycy nie będą w stanie przeczytać waszych nut, a nie daj Boże jeszcze zbuntują się i odmówią współpracy z nieczytelnymi materiałami. Niektórzy z nas ze szkoły wynieśli te poziome zeszyciki z takimi pastelowymi pięcioliniami i nawyk pisania ołówkiem w nich. No nie ma takiej możliwości. Te linie w zeszycikach są zbyt blade, ołówek też. Po kopii ksero nic z tego nie zostanie, nawet zresztą w oryginale są nie do końca czytelne. Jeżeli nie jesteś pewien, czy nie robisz błędów, to napisz najpierw brudnopis, natomiast do muzyków powinny trafiać już nuty napisane czarnym długopisem na czarnych, wyraźnych pięcioliniach. Jako humorystyczny przykład pokażę kartkę, na której muzyk, przemilczmy jego nazwisko, zanotował sobie melodię na koncert. Oczywiście najbardziej wskazanym, najpopularniejszym obecnie formatem kartek, na których piszemy nuty, jest standardowy format A4. Po pierwsze, to jest standardowa kartka w naszej drukarce. Po drugie, to jest standardowa kartka w naszej kserokopiarce. Po trzecie, jest to standardowy segregator, w którym większość muzyków teraz porządkuje swoje nuty. Wyjątkiem są tu oczywiście nuty tak zwane marszowe. Tutaj drukujemy, piszemy na karteczkach o rozmiarze 130 na 180 mm, które mieszczą się w tych pulpicikach typu lirka, które muzycy przyczepiają do instrumentów. Tu przypomnę o coraz rzadszej umiejętności ręcznego przepisywania nut. Sztuka kaligrafii niestety zanika. Natomiast miałem do czynienia z nutami pięknie przepisanymi jeszcze przed wojną i to są dzieła sztuki same w sobie. Ale wiadomo, że to już przeszłość. Standardem są dziś nuty drukowane z programów komputerowych. Należy jednak zwrócić uwagę na pewne rzeczy. Po pierwsze, tusz z drukarki atramentowej nie do końca jest wodoodporny. Warto wydruk z tej drukarki odbić na ksero, bo ksero najczęściej już jest wodoodporne.
Programy komputerowe, szczególnie te mniej zaawansowane, bo wielu kompozytorów i aranżerów używa po prostu modułu pisma muzycznego wmontowanego w popularne sekwencery, mają tą wadę, że linie, zarówno pięciolinie, jak i laski nut są bardzo, bardzo cieniutkie. To zmniejsza czytelność, a szczególnie w trzeciej kopii ksero te linie zaczynają gdzieś znikać. Szczególnie głosy orkiestrowe, które będą czytane w różnych warunkach oświetleniowych, powinny mieć troszeczkę masywniejsze linie, żeby były lepiej widoczne. Jeśli chodzi o czytelność, istotna jest oczywiście skala wydruku. Ja dla głosów orkiestrowych stosuję pięciolinię o szerokości około 7 mm. W marszówkach nawet pięciolinie 5 mm, ale pamiętajmy, że marszówka jest w ogóle specyficznym przykładem, bo muzyk widzi te nuty z bardzo bliska, ma je w odległości 20-30 cm od oczu. Podczas gdy standardowe głosy orkiestrowe położone na pulpicie obserwuje muzyk z odległości niemalże metra. I wreszcie rzecz, nad którą nikt się nie zastanawia, dopóki nie zobaczy, jak ten element może zepsuć czytelność nut. To coś, co po angielsku nazywa się layout, czyli rozmieszczenie taktów w linijkach i linijek na stronie. Takty staramy się grupować w systemach zgodnie z logicznymi podziałami muzycznymi. Czasami nawet gdyby się zmieściło 5 taktów, lepiej jest zostawić w systemie 4 takty, bo akurat taka jest fraza, albo 8 taktów. Następna fraza zacznie się z następną linijką. Bardzo to ważne, szczególnie dla partii zawierających elementy improwizacji, jak perkusja czy gitara. Popatrzmy na przygotowane przeze mnie dwa przykłady. Oto mamy tutaj nuty, które teoretycznie są napisane poprawnie, co sprawia, że z tych nut źle nam się będzie grało. Po pierwsze właśnie rozmieszczenie taktów w systemach. To jest bardzo frazowy utwór, gdzie fraza trwa 4 takty. Tutaj mamy 5 taktów, raz, dwa, trzy, cztery, znowu 5 taktów. Tutaj taktów jest 6, pierwsza i druga wolta w środku systemu. Po drugie, systemy są troszeczkę zbyt gęsto rozmieszczone. Na dole kartki zostaje bardzo dużo miejsca. Akordy zapisane są malutką czcionką, którą niezbyt wygodnie się czyta, a na dodatek są umieszczone nieco za nisko, przez co, tak jak widzimy tutaj, mają konflikt z nutami. Kolejna rzecz, która wychodzi, jeżeli nasz komputer bardzo dosłownie zinterpretuje to, co zostało nagrane z klawiatury. Długa nuta, która nie została dociągnięta do końca taktu, kończy się jakąś absurdalnie krótką pauzą. Całkiem źle się czyta taki fragment jak tutaj.
Ilość miar metrycznych się zgadza. Natomiast te trzy ósemki połączone i po nich ćwierćnuta, ćwierćnuta i ósemka, trzeba się bardzo nagłowić, jak to przeczytać. Utwór jest swingowy, natomiast w tym miejscu komputer zapisał sobie triole. Zobaczmy teraz ten sam utwór napisany prawidłowo. Po pierwsze, wszystkie linijki liczą sobie po 4 takty. Tak jak 4 takty liczy sobie fraza. Poza tym systemem, gdzie taktów jest 5, bo system zawiera pierwszą i drugą woltę. Po drugie, ta wersja zawiera artykulację. I po tym można poznać nuty, przy których aranżer podszedł do sprawy poważnie. Akordy są na odpowiedniej wysokości, są napisane dużą, wyraźną czcionką. No i czego nie było w poprzedniej wersji, mamy oznaczenie tempa charakteru utworu. Jeżeli jest napisane swing i do tego alla breve, to już wiemy, że te ósemki są realizowane jako rytm punktowany. Oczywiście do poprzedniej prezentacji wybrałem prosty przykład takiego utworu, w którym faktycznie da się zmieścić jedną frazę w jednym systemie. Czasami się nie da, bo któryś takt zawiera za dużo gęstych nut. Wtedy umieszczamy ich w systemie tyle, ile się zmieści, bez wrażenia natłoku nut. A jeżeli któraś partia zawiera akurat długie nuty całotaktowe, to przecież można ich w systemie zmieścić dużo. Jak stosuję 7 mm pięciolinię, to mieści się na stronie 12 systemów rozstawionych na tyle szeroko, że mieści się między nimi niezbędna przestrzeń na elementy takie jak wypukłe łuki, dynamika, elementy tekstowe. Oczywiście wszystkie te zasady należy stosować elastycznie. Czasami zagęszczamy odrobinę nuty po to, żeby wszystko zmieścić na jednej stronie. Znowu marszówki. Maszerujący muzyk nie ma praktycznie żadnej szansy, żeby w trakcie utworu opuścić instrument, wyszarpnąć marszówkę z uchwytu, przewrócić stronę, zamontować nuty z powrotem. Dlatego w przypadku głosów marszowych za wszelką cenę staram się zmieścić cały utwór na jednej stronie, nawet kosztem nieestetycznego zagęszczenia nut. Popatrzmy na jeden z najpopularniejszych marszy. Te nuty są napisane za gęsto, ale mieszczą się na jednej stronie. Muzyk siedzący przy standardowym pulpicie najczęściej ma przed sobą segregator z rozłożonymi równocześnie dwoma stronami. Problem zaczyna się, kiedy utwór nijak na dwóch stronach się nie zmieści i trzeba będzie przewrócić stronę. Pamiętajmy o tym, że skrzypków w pulpicie jest dwóch i jeden z nich może przez sekundę przestać grać, żeby przewrócić stronę, ale już perkusista ma obie ręce zajęte, a jeżeli przestanie grać na kilka sekund, to będzie bardzo słyszalne. Dlatego jeśli to tylko możliwe, jeśli w utworze są jakieś długie pauzy, warto tak rozmieścić systemy, żeby wypadały właśnie na dole drugiej strony. O, spójrzmy, tak to wygląda w jednym z moich opracowań.
Przy przewracaniu z drugiej na trzecią stronę mamy na tyle dużo czasu, że muzyk może nawet wstać od pulpitu. Dobrze napisane nuty różni także od nut napisanych amatorsko niezbędna ilość oznaczeń nie będących konkretnymi znakami nutowymi, o których często się zapomina, jak się szkicuje na szybko. Oznaczenie tempa, czasem też rodzaju stylistyki. Pierwsze zerknięcie w nuty, zanim zaczniemy je czytać, już daje wskazówki wykonawcze. Swing, medium, a już wiemy, jak interpretować ósemki. Latin, no to już warunkuje pewne rozwiązania frazowe. Polecam też oznaczenia metronomiczne. Włoskie określenia takie jak allegro, largo są zbyt pojemne, a cyferki można wpisać. Szanujący się bębniarz umie grać z metronomem na uszach, w razie potrzeby oczywiście. Artykulacja. W przypadku każdej nuty powinna być określona artykulacja. Inaczej ryzykujemy, że każdy muzyk w sekcji zagra jakąś losową artykulację, która się jemu wydaje. Dynamika. Nawet jeżeli dynamika się nie zmienia, warto na początku każdej części przypomnieć, z jaką dynamiką ma grać dana sekcja, a już szczególnie po długich pauzach. Bardzo ważna rzecz, która może zrazić wykonawców do danej aranżacji. Jeżeli głosy będą miały różną ilość taktów albo będą rozbieżności w formie repetycjach, powtórkach, to zespół traci mnóstwo cennych minut, żeby na próbie zidentyfikować błąd. Dlatego warto też na początku każdego systemu zaznaczyć numer taktów. Poza tym na stronie porządnie napisanych nut powinny się znaleźć elementy, które nie mają wpływu bezpośredniego na muzykę, ale które błyskawicznie doceni ktoś, komu kiedyś rozsypały się nuty w teczce. Popatrzmy, co powinno się znaleźć na każdej stronie nut, szczególnie głosów orkiestrowych. Tytuł utworu. I to nie tylko na pierwszej stronie, na każdej kolejnej stronie. Autor kompozycji, autor tekstu, nasze nazwisko, jeżeli jesteśmy aranżerem, ewentualnie, co bardzo ważne, wersja utworu, bo na przykład od zeszłego tygodnia zostały wprowadzone pewne zmiany. Numeracja stron, nazwa głosu i jego strój na każdej stronie. Bardzo ważną rzeczą, chociaż nie mającą bezpośrednio wpływu na muzykę, są tak zwane rehearsal marks, zwane znakami rewizyjnymi. To są znaczniki, które pomagają się zorientować w formie utworu i pomagają prowadzić próbę, gdyby utwór został w czasie próby przerwany. Jest kilka patentów na znaczniki, popatrzmy. Tutaj mamy znaczniki w postaci cyfr w kółkach. Tutaj inny przykład. Znaczniki mają formę liter kolejnych. Tutaj w tym samym utworze mamy znaczniki, gdzie podkreślone są pewne numery taktów, od których warto zaczynać jakąś część. W przypadku muzyki rozrywkowej Ja czasami stosuję zamiast znaczników oznaczenia formy. Dla sekcji rytmicznej bardzo istotne jest, czy w tym momencie gra refren, czy zwrotkę. I wreszcie bardzo specyficzny rodzaj, czyli incipity tekstów. Wokalista czasami nut nie zna i instrumentaliści, którzy grają z nut, muszą się orientować, słuchając po prostu tekstu wokalisty, a nie daj Boże on jeszcze na koncercie zaimprowizuje. Wtedy znajomość pierwszych słów tekstu okazuje się czasami ratunkiem przed zawaleniem całej formy. I to by było na tyle w dzisiejszej aranżerii. W następnym odcinku porozmawiamy o instrumentach. Wszystko będzie grało. Zrealizowano w ramach programu stypendialnego Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci.